Witam. Gdy mamy już opanowane ćwiczenia wzmacniające nasze kończyny dolne w y, marszach zakrok, wykrok, przejdziemy sobie do y, kolejnego y, ćwiczenia, które będzie y, bazowało na marszach w wykrokach. Co do pozycji wyjściowej jest y, dokładnie taka sama jak we y, wszystkich ćwiczeniach zakrok, wykrok, tak, y, także już tej pozycji wyjściowej nie będę omawiać. Zaczynamy sobie na samym początku od wykonania zakroku i teraz z tego zakroku będziemy przemieszczać się do przodu, wykonując wykroki. Podczas tych wykroków trzymamy nisko nad ziemią biodra, stopa prawa jest przenoszona nisko nad ziemią. Oczywiście pamiętamy na przemian strona praca ramion. Nisko przechodzę, stabilizuję, teraz lewą stopę przekładam sobie też nisko nad ziemią i w taki sposób będę się przemieszczał. Zapre- zaprezentuję to jeszcze raz. Zaczynam sobie od wykroku, stabilizuję postawę, nisko nad ziemią jak maszyna, nisko nad ziemią jak maszyna i w takiej sekwencji tych marszów w wykrokach przemieszczam się do przodu. Y, Mi warunki y, pozwoliły wykonać to na y, krótkiej od-, odległości, aczkolwiek jeżeli ktoś ma taką y, możliwość, może to sobie wykonać naprawdę na dowolnej odległości, tyle ile jest w stanie wykonać tych y, wykroków. Tutaj już y, utrzymując nisko nad ziemią te nasze biodra i nisko nad ziemią przenosząc stopę, y, w dużym stopniu angażujemy sobie mięśnie czworogłowe i mięśnie pośladkowe, które są mocno bodźcowane, więc, więc będzie już tutaj ten nasz mięsień, czy pośladkowy, czy czworogłowy bodźcowany w dużym stopniu, co będzie odczuwalne. Także to taka pierwsza modyfikacja tych marszów, w tym wypadku marszów w wykrokach. Następnie kolejne modyfikacje będą przedstawione w późniejszych filmach. Dziękuję.